Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj sobie gramy w Stumble Guys. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Zachęcam was do subskrybowania kan- mojego kanału i żebyście zostawili su- e, lajka i no co, przechodzimy do gry. Z- Za, kiedyś nie zachęc... Jak chcecie, to zostawcie subskrypcję. Jak nie chcecie, to nie zostawiajcie. O, ja się z tym pogodzę. Okej, gramy. Widzowie, e, ja bym chciał mieć skina coś specjalnego, ma, ale na, znaczy mitycz, mityka, ale nie mogę, no, nie mogę trafić. Nigdy. Widzowie, ja nie wydaję kasy jeszcze, ale będę kiedyś. Okej, lecimy z gierą. Ciekawe, co nam się wylosuje. Może zagram z znajomym. Raz, chociaż, chociaż raz nie zagram z znajomym. W tym roku jeszcze, ale nie wiem kiedy. Dobra, widzowie, lecimy. Słabiak jakiś został na tyle. Patrzcie, jestem nubem. <laughs> Nie. Mówiłem, że jestem nubem, niechcący. Sorry widzowie, ale ja to niechcący zrobiłem. Nie jestem tak naprawdę nubem. Dobra, to też niechcący, sorry. Kurde, co ja zrobiłem? Chciałam zrobić trikulca. S. <laughs> Widzieliście to, widzowie? Dobra, zaraz odpadnę. Ludzie już przechodzą. A jestem takim nubem w tą grę. Dobra, ja tak na żart. O kurde, teraz się... Teraz to nie są żarty. Nie! Widzowie, to jest za trudne. I szybko. Nie! Ostatnia osoba musiała przejść. Ja nie mogę, nie oglądam. Dobra, widzowie. E... Zmieniam skina. I co? Nie wiem, gramy. I tyle. Halo, skiny. Dobra, skiny się odbyły. Jakie chce, jakiego chcecie, żebym wybrał? Tego, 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 tego.
Dobra, widzowie, wybieram Ninja. <laughs> Znowu. Sorry, widzowie, że tak się stało. Widzowie, ja wiem, co zrobimy. Ja wiem, co zrobimy. Ja wiem, co zrobimy. Zmienimy kolor skóry. Nie, kolor, dobra. Uuu, niebieski. Czekaj, emotki. Zmienię sobie też emotę. Tak, o, takie mam. Dobra, nie zmienię. Kroki sobie zmienię. Ja, legendarne kruczki. Takie są głupie. A dobra, zostawię banany, okej. Dobra, widzowie, lecimy z giereczką, z powrotem. Sorry, widzowie, za to odgłosy, ale moja siostra tu hałasuje. Dobra, ale lecimy. Mam nadzieję, że teraz się uda wygrać. Ja tak chciałbym wygrać w tym odcinku, ale nie wiem, czy mi się to uda. I sorry za te czaski, naprawdę. To moja mama czaska, bo się wkurza. Ale okej, dobra. O, znowu ta sama mapa, naprawdę? Naprawdę? Znowu odpadnę? A jak w tamtej grze by mogła jeszcze jedną osobę przejść, jak tamten typ przeszedł jeszcze przed, to by było S, to ja bym też się dostał. Ale nie udało się. Patrzcie, widzowie, teraz lecę z koksa, nie? Ja te wałki nawet lubię, tylko dzisiaj się coś nie popisałem, okej. Czekaj. Nie, co ja zrobiłem? Nie muszę... Dobra, zaliczyło mi checkpoint. Nie, co jest? Sorry, widzowie. Kurde, co ja robię? Dobra, muszę się ogarnąć. Mikołaj, ogarnij się. Spokojnie, jeszcze przejdę. Jeszcze przejdę. Nie przejdę. Czy naprawdę tak się dzieje? Naprawdę. Naprawdę. Dobra, zagramy może sobie jakiś turniej. W ogóle jest podobno nowa mapa, sprawdzę sobie, ale nie wiem, nie wiem. Jedna mapa, wybierz. Tak. Obecny Avenue, przepraszam.
Nie, nie ma mapy nowej. Jeszcze. Dobra, zagramy sobie Laser Tracer z botami. Jestem ciekawa, do, do jakiej konkurencji one zostaną. trzy, dwa, jeden, S. Lecimy. Ja jestem bardzo dobry na Laser Tracer. A więc nie dziwcie się, bo kto chce, to niech wpisuje moją nazwę i ja was dołączę. Dobra, e, jakby co będzie przypał, jak odpadnę z botami, bo to będzie głupio. Znaczy z tymi, z ludźmi. Ja gram jeszcze z ludźmi, nie gram e, z botami. Ja nie mogę. Jeszcze twórcy gry mi nie dadzą. Patrz. Patrz. Ale łatwo. Patrzcie, trzy osoby się na takim prostym. Ja nie mogę. Hopa. Hop. Patrzcie, na, jak boty odpadają mnie. To są jakieś jaja. Ile? osiemnaście już odpadło? No to ludź, z ludźmi się nie da grać. Dobra, ze mną się nie da grać. <laughs> Dobra, widzowie, nieważne. To nie było nic fajnego.
A protein shake.
Dajcie mi spokój. Jeszcze raz. Widzowie, widzimy się w giereczce. Widzowie, gramy, ale dobra, nie chcę mi się coś. Jeszcze muszę iść na trening. A ja już jestem senny, nie? Widzowie, ja, ja się męczę dla was. Już dwa odcinki mi dzisiaj nie wyszły. Szły. E, I mnie to wkurza. Naprawdę, mnie to wkurza. Mnie jest wszystko smutno. Ale dobra. Lecimy jeszcze raz. Nie wiem, na telefonach coś teraz nie umiem się popisać, tak jak kiedyś. No to jest głupie, bo teraz jakoś zmienili wersję chyba na telefonach, jako tylko tu. Bo ciężej się gra w ogóle. Ja odpadnę zaraz, naprawdę odpadnę. Ja, jak tak dużo osób może odpaść? Okej, widzowie. Nie wiem, o co chodzi, ale o, dobra. No nie, co? Mówiłem, że zaraz odpadnę. Mówiłem. Mówiłem wam to. Dobra, gram. Gram normalnie. Chociaż jedna gra musi mi się udać, ale naprawdę. Chociaż jedna gra.
Jedyna gra, jedyna gra musi mi się udać. Ej, lecimy z koksem. Ej, ziomeczki odpadają, ale to są nie, to nie są jaja. Sorry, ale nie czekam, mordo, spadaj. Jak spadłeś do wody, to nie, nara, nara, nie czekam. Dobra. Teraz nie śpiewam sobie piosenki, którą teraz wymyśliłem. Jakąś wymyśliłem, nieważne. Czekaj, to? Nie, nie, nie. Wiedziałem. Ej, co? Działa. Czekaj. Czekajcie. Ej, ktoś co ma pił... Emotki piłki mają ludzie. Jak to? Widzowie, widzieliście, jaki skam był? Skam. Totalny skam. Dobra, gram dalej. Ej, ale widzowie, to był skam. Ja przeszedłem. Ja przeszedłem. Bo było trzynaście osób. Widzieliście to, widzowie? Spróbujcie przewinąć i zobaczcie jeszcze raz. No to jest jakiś skam. Ale naprawdę, to jest jakiś skam. To był skam. Widzicie, było trzynaście osób i ja się plątałem tam i przeszedłem, a było, i było czternaście. A i, i nagle było znowu trzynaście. No widzowie, ja jestem nubem. Ja jestem nubem w te, w tę grę. Jestem nubem. Naprawdę, co ja robię? Co ja robię? Ludzie sobie na pił, piłkami przelatują. No a ja co? Muszę się męczyć. Nie. Odpadłam. Sko- szkoda. Widzowie, chyba nam ani jednej giery się nie uda e, przejść. O, mam pięć żetonów do misterów. W ogóle ja, ja mam pie- ja pierwszy raz gram na tej aktualizacji na moim telefonie, ale na innych grałem już. Um, coś muszę sobie zmienić. Czułość kamery. Czułość kontrolera. Dobra. Okej, gramy. Może teraz będzie mi się lepiej grało.
A, o, o. Dobra, widzowie, gramy. Żartuję sobie tylko tak, bo tak chcę. Widzowie, to nie śmieszne. Dobra, widzowie, lecimy. No naprawdę, ja chcę chociaż jedną grę wygrać. Nie wiem, czy ja jestem aż taki słaby? Może teraz mi się lepiej będzie. O, od razu lepiej. Ktoś mi coś pozmieniał. Mówiłem, że od razu. Nie, co? No, tędy się nie da przejść. Tak na poważnie. What? Jak to ludzie zrobili? Ej, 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 i, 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 i. Ja będę... No znowu odpadnę i tyle. Ja pi... Sorry. Dobra, widzowie, jestem totalnym nubem. Ludzie już są na mecie. I nie, ja jeszcze jestem w połowie. Nie, ja jestem totalnym nubanem. Dybanem syrenem. Ja tęsknię za wojem ty debinu. No bo nubek jest za, na tym. Zamieniony. W Grimace Shake. Grimace Shake. Grimace Shake. Shake. Grimace Shake. Grimace Shake. Przegrałem. Dobra. Dobra, widzowie, nie chce mi się już w to grać. Nie. Ja pić. Ja pier... Sorry. Dobra, mam jakąś misję. O, to to powiem. A nie, drugi raz gram. Chwila, widzowie. Dobra, zakręcę jeszcze szybko kołem. sto dwadzieścia idealnie mam. Na ile? Kurde, szybko. Ja już muszę kończyć. Szybko, szybko, szybko. Legendary mi się trafił. Mityk, epic. Dobra, też jest dobrze, pomiń. Będę pomiń. Dobra. Żegnam się z wami, widzowie. Widzimy się innym razem. Elowi.